Witajcie, moi drodzy. Nadszedł czas na wystawienie oceny dynastii izauryjskiej, inaczej zwaną dynastią syryjską. Zaczynamy oczywiście od Leona trzeciego, czyli założyciela i nestora całej um, dynastii i nie można mu tu nic złego zarzucić tak naprawdę, oprócz tego ikonoklazmu, ale jego pobudki co do tego, jego polityka mogą być w pewien sposób usprawiedliwione. Nie było to działanie jakoś, nie wiem, całkowicie nastawione na to, by zaszkodzić Bizancjum, by zaszkodzić Konstantynopolowi. Takie było jego wierzenie, więc nie można mu tego tak naprawdę na złe zapisać. No, do tego dochodzi przecież a, zwycięstwo nad potężnym oblężeniem Konstantynopola, zaraz na początku rządów, napisanie eklogii, zreformowanie praw ogólnie, utrzymanie granic przez całość jego rządów i zapewnienie cesarstwu godnego następcy w postaci jego syna, co jak wiemy nieczęsto się zbytnio zdarza. Także Leon jak naprawdę był dobrym zarządcą, bardzo dobrym wręcz, dlatego zasługuje po prostu na piątkę. Teraz Artabasdes i no cóż, w zasadzie można mu tylko powiedzieć, że zwyciężył w wojnie domowej, ale no ciężko to nazwać jakąś pozytywną cechą. E, tymczasowo obalił ikonoklazm, ale też na, nawet na krótką metę nie, nic to nie dało. Nie wiem, po co się w ogóle pchał, nie wiem, co mu strzeliło do głowy, więc zostaje dwa z plusem, ale tylko dlatego, że no, nie zdążył wyrządzić aż tak wielkich szkód, ale co najważniejsze, nie zabił Konstantyna piątego. A, a Konstantyn piąty jest właśnie największym, najwspanialszym przedstawicielem tej dynastii. Więc dwa plus. No i Konstantyn piąty. I tutaj nie mam chyba problemu postawić go na równi z Anastazjuszem pierwszym i z Justynianem pierwszym. Stworzył system tagmat, usprawnił temy, udane kampanie wojenne, odbudowa akweduktu Walensa, tak, co było ważne, w sensie oznacza to, że miasto Konstantynopol jak najbardziej prosperowało za jego rządów. No i oczywiście zapewnienie gładkiej sukcesji. W zasadzie jest to cesarz taki, jaki powinien być. Cesarz, który nie dopuszczał do kryzysów, cesarz, który wszystko trzymał w ryzach. I myślę, że miałby szóstkę, gdyby nie ta jego No, jeszcze mocniejsza siła ikonoklazmu, ale za jego przytemperowanie zakonów e, mu się też podwyższona ocena <laughs> należy. Także jak najbardziej sześć minus. Dalej, Leon czwarty. Leon czwarty też był dobrym y, cesarzem, tylko że no poszkodowany jest przez y, późniejsze źródła, które źle się o nim wysławiały. No i przez zbyt szybką śmierć. Rządził tylko pięć lat, był chorowity, nie dał się naprawdę, y, nie miał szansy się wykazać, ale wtedy, kiedy rządził, no nie zrobił nic złego tak w zasadzie, więc no cztery z plusem za dobre chęci, za nieuszkodzenie, tak. A później mamy Konstantyna, znaczy była Irena, Konstantyn, Irena znowu, ale Konstantyn szósty, no można by mu dać jedynkę, bo był naprawdę słabym cesarzem, ale ja mu dam pewien, jak to się to mówi, benefit of the doubt. I jestem poniekąd twierdzenia, że jego słabe i mizerne rządy wynikały z specjalnej troski jego matki Ireny, która no tak nim kierowała, tak go wyedukowała, żeby on, broń Boże, tym dobrym cesarzem nigdy nie był. Żeby właśnie on jak najbardziej mógł się skompromitować. I kompromitował się, a najbardziej kompromitował się właśnie w tym, że nie potrafił na stałe zapewnić sobie żadnego sojuszu z siłami wewnątrz Konstantynopola. Wielu ludzi pokładało w nim nadzieję, zwłaszcza ikonoklastów, bo jak wiemy, Irena przewróciła ikony, ale ich też zawiódł. W zasadzie zawodził wszystkich. Jedyne tam stałe takie wsparcie miał od żołnierzy tem azjatyckich, no ale też go to nie uchroniło przed oślepieniem i prawdopodobnie z śmiercią, bo no nie wiemy, co się z nim stało. Przegrane bitwy, zasadzka, w jaką wpadł w Tracji ze swoją armią, słaba i w zasadzie nieistniejąca polityka Konstantyna, no jak wspominałem już, zawiedzenie każdego, więc dostaje dwa. Tak jak mówię, dostałby jedynkę, gdyby nie ta moja wiara w to, że to Irena za tym stała, za, na pewno nie za wszystkimi jego porażkami, ale mm, myślę, że za większością zdecydowanie. No i Irena. Irena to cesarz. Choć znowu teraz ostatnio się mówi, że niekoniecznie, chociaż jednak uważam, że Bazileus, cesarz jak najbardziej.
Na plus na pewno podłożyła podwaliny pod odzyskiwanie Grecji i odzyskiwanie kontroli w Tracji za czasów jako jeszcze regentki. Później jednak, już jak oślepiła swojego syna, no to nie była dobrym cesarzem. Za bardzo powierzyła władzę swoim eunuchom. Jej rola jako cesarza okazała się problematyczna na dłuższą metę, co rozumiem nie jest konkretnie jej winą, <laughs> że była kobietą, no ale jednak była po prostu osobą, która no zasłużyła sobie poniekąd na obalenie. Ciężko mi ją ocenić, bo jednocześnie zrobiła wiele dobrego, a jednocześnie bardzo zaszkodziła cesarstwu, zwłaszcza te jej dziwne, nie wiem, no te kontakty z tymi eunuchami, to w ogóle nie miała nad nimi kontroli. Przypomina mi się Galba i jego trzech pedagogów. To ona miała dwóch eunuchów. No to nie, to nie świadczy dobrze o autorytecie, auctoritas cesarza. Więc e, po prostu trzy plus. I to też takie za dobre chęci, że coś tam jednak dobrego, trwałego pozwoliła Nikeforowi potem y, odzyskać tę ziemię w Grecji i w Tracji. Tak Nikefor y, wykorzystał te jej y, fundamenty i poszedł i tam znaczne ziemię przyłączył, skonsolidował tę władzę. A więc no to by było na tyle. Ogólnie jedna z lepszych dynastii. No, Artabasdesa nawet ciężko wliczać w tą dynastię, no bo wiadomo, obcy chłop, przyjaciel Leona trzeciego, ale sam Leon trzeci i Konstantyn piąty. No i gdyby Leon czwarty żył dłużej, to myślę, że mielibyśmy taką świętą trójcę najlepszych rzymskich cesarzy właśnie, jeśli chodzi o jedną dynastię, jeśli chodzi o jedną rodzinę. Bo rzadko kiedy w jednej dynastii tak w zasadzie jeden po drugim wypadało trzech tak dobrych cesarzy, w tym jeden naprawdę, naprawdę dobry, Konstantyn piąty. Pomimo jego y, gównianego przydomka Kopronim, ale to się nie ma tym przejmować. To był, y, to był akurat wymysł y, zakonników, którzy pisali później, kiedy już przywrócono ikony. Znaczy się może nie wymysł, może ta historia wydarzyła się naprawdę. A kto z was nie wie, Kopronim wziął się z tego, że podczas chrztu Konstantyn jako dziecko po prostu zrobił bobo w chrzcielnicę, w wodę święconą. I no, i stąd się wzięło to jego przezwisko. Broń Boże, nie dlatego, że był gównianym cesarzem. Po prostu, no, nie ma to jak naśmiewać się z kogoś za to, co zrobił jako niemowlę w zasadzie. No naprawdę, a szczyt konstruktywnej krytyki.
A zatem to wszystko już na dzisiaj, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych shortsach z kolejnej dynastii. Tutaj już wchodzimy w okres tak jakby środkowego Bizancjum. Jeszcze raz pozdrawiam. Cześć.